Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja przygotowałem sobie prezentację, ale po tym wszystkim, co już tu zostało powiedziane, śmiem twierdzić, że tak z siedemdziesiąt procent się zde- zdeaktualizowało, więc powiem kilka słów od siebie. Niemniej jednak raz jeszcze naprawdę niezwykle miło jest mi powitać wszystkich Państwa tutaj. No jak każdy organizator do końca nie miałem pewności, czy Państwo tak licznie nas odwiedzicie, dlatego niezwykle jest mi po prostu patrzeć na ten tłum twarzy. Jeszcze chyba nigdy nie miałem takiej okazji i też chyba jeszcze nigdy nie miałem okazji podziękować komuś za użyczenie lotniska. No w życiu nie myślałem, że będę mógł powiedzieć dziękuję za to, że ktoś mi użyczył na chwilę lotnisko. Niemniej jednak do całego zarządu P P L-u kieruję teraz te słowa i naprawdę wielkie dzięki, że mogliśmy tutaj być i mogliśmy w tym przełomowym miejscu dla całego regionu się odnaleźć i współtworzyć to wydarzenie. E, obiecuję oddać, choć bardzo mi się podoba. E, Szanowni Państwo, my tutaj jesteśmy, tak jak zostało powiedziane, jako instytucja zdecentralizowana, jako instytucja, która powstała na ziemi radomskiej i która czuje się tutaj dobrze. Ja naprawdę, Szanowni Państwo, chciałbym niezwykle Państwu podziękować za tak ciepłe przyjęcie. Tutaj, gdziekolwiek pójdziemy, ludzie chętnie z nami rozmawiają, chętnie współpracują, chętnie opowiadają tak naprawdę, co my możemy dla nich zrobić. I właśnie my jesteśmy w tym miejscu po to, w tym, w tym celu organizujemy to wydarzenie, żeby móc posłuchać od Państwa, co jeszcze możemy dla Was zrobić. My jesteśmy fundacją. Fundacja, która pomaga. I dziękuję jeszcze raz panu posłowi Adamowi Bielanowi z tego miejsca, że od początku do końca nas motywował i zawsze powtarzał: da się, da się i to powinniśmy zrobić. I właśnie w tym miejscu pokazujemy, że to się dało zrobić. A w swoim własnym imieniu, panie pośle, dziękuję za zaufanie. Dziękuję raz jeszcze za waszą obecność, ponieważ wasza obecność tutaj jest zasadniczym dowodem, że Radom to miasto z ambicjami, że widzicie, że tu jest początek, że to lotnisko jest naprawdę przełomowe. Chciałbym z tego miejsca również zapowiedzieć, że pierwszy w nazwie tego wydarzenia to znaczy coś więcej.
Planujemy co roku spotykać się i rozmawiać o kolejnych przełomowych projektach dla tego regionu. Dzisiaj jest to lotnisko. Tak, zdaję sobie sprawę, że dość wysoko postawiliśmy sobie poprzeczkę. Niemniej jednak już z tego miejsca chciałbym zagwarantować, że w przyszłym roku wydarzenie będzie jeszcze większe i jeszcze bardziej ambitne. Mam nadzieję, że będziemy mogli pochwalić się nie mniej ambitnymi projektami niż ten, który w tej chwili zakończyliśmy. Radom to miasto, które inspiruje, które już kilkukrotnie w swojej przeszłości potrafiło nadać ton historii całego kraju. To właśnie tutaj w Radomiu, przy ulicy Sienkiewicza trzynaście, żył i pracował wybitny polski uczony ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak, twórca Polskiej Szkoły Bioelektroniki oraz jeden z pierwszych na świecie badaczy krzemu, którego prace były jednym z kół zamachowych dla całej rewolucji cyfrowej dwudziestego pierwszego wieku. Samo pojęcie Homo electronicus okazało się być niezwykle prorocze dla dzisiejszego świata robotyzacji i cyfryzacji. To tutaj w Radomiu już od dłuższego czasu bije cyfrowe serce całego regionu. To tutaj zlokalizowane są ośrodki prężnie działające w sferze nowych technologii. Tutaj właśnie w Radomiu ma siedzibę Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości, jako jedna z pierwszych organizacji centralnych ulokowana poza stolicą. Radom bardzo ciepło nas przyjął i jeszcze raz za to serdecznie dziękujemy. Dziś Centrum Nowoczesności i Innowacyjności jest również tutaj, na radomskim lotnisku. Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości stale rozwija swoje kontakty za granicą. Dotychczas mieliśmy okazję jeździć, nawiązywać, pisać, nawiązywać szereg partnerstw. W tej chwili dzięki temu lotnisku będziemy latać, czyli będziemy przywozić jeszcze więcej doborowych gości, których po części będziecie mieli okazję dzisiaj poznać, oraz będziemy, co najważniejsze, szerzyć najlepsze nasze lokalne wzorce i osiągnięcia za granicą. I to z tego miejsca chciałbym również Państwu zagwarantować, że region radomski jest kopalnią dobrych pomysłów. Fundacja Platforma Przemysłu Przyszłości w pełni będzie popierała wszystkie pomysły i będzie je promowała. Jesteśmy po to, aby pomagać. Chcemy zrobić wszystko, aby Radom mógł być z nas dumny, bo Radom to miasto przyszłości. A tyle, drodzy Państwo, udało nam się dotychczas. Dziękuję bardzo.